Cześć, Jacek z tej strony. Mam dzisiaj dla Was trzeci film o Think Tanku. Wiem, dużo tego, ale tak naprawdę jak już chciałem brać torby ThinkTank na testy, to brałem tak naprawdę wszystkie, które dałyby kompletny zarys toreb dla fotografa wymagającego. I to jest ostatnia torba, jaką Wam zaprezentuję, w tej serii przynajmniej. <laughs> Jest to Retrospective 7 w wersji drugiej. To jest torba bardziej na ramię, jak już zresztą zdążyliście zauważyć. Bardzo fajna torba, którą schowałem właśnie na filmie i nie widzieliście. Jest ona wykonana z takiego płótna bardziej bawełnowego niż z poliestru, tak jak poprzednie walizki, torby, które prezentowałem. Ma taki fajny, właśnie przyjemny w dotyku cały design. Jest naprawdę fajnie zrobiona. Ten retrospective coś tutaj ma na rzeczy. Pasek cały też jest taki fajny, miękki, bardziej taki przeszyty, że wszystko stwarza takie wrażenie troszeczkę właśnie retro, ale jest to naprawdę wykonane współcześnie z wysokim standardzie. Tutaj ta poduszeczka na ramię jest fajnie gumowana od spodu, nie przesuwa się sama od tak sobie, żeby spadała nam jak w tych wszystkich głupich torbach, które po prostu luzem to lata. Jest bardzo fajnie, sztywno tutaj to siedzi. O, teraz już nie, o milimetr nie będę ten. Na pasku, który można regulować, także naprawdę super klamry metalowe, wszystko jest ekstra, plus dodatkowo jeszcze taka rączka do noszenia, którą można sobie odczepić, jeżeli jej nie chcemy, ale też bardzo fajna, wygodna. Ja wziąłem wersję 7, jest wersja jeszcze 10 litro, to chyba są litry. Jest jeszcze dziesiątka i bodajże piątka, plus też taka dziesiątka jest chyba głębsza, jest wielkości siódemki, tylko jest głębsza, że możemy body z 70-200 na przykład zapiętym włożyć pionowo, także to też jest bardzo fajna opcja. Ja chciałem tę przetestować torbę, dlatego że bardziej chodziło mi o coś podręcznego, pod szybki portret z jedną lampą. I to się sprawdziło naprawdę mega fajnie. Zaraz Wam o tym opowiem, ale przejdźmy może do takiego pokazania, co tutaj jest, bo jest tutaj mega dużo wszystkich takich wszystkich kieszeni czy różnych tam dziabongów. Z samego tyłu, jak przejdziemy, to tutaj mamy taką kieszeń, albo bardziej rękaw, czy też taśmę. Jest to po to, żeby postawić tę torbę na walizkę typu właśnie taką samolotową, jak Airport Advantage XT z poprzedniego filmu. I tutaj przez to możemy po prostu przełożyć rączkę. I ta torba sobie fajnie siedzi na walizce, rączka przez to jest przełożona, także nam to nie spadnie. Jest to szeroki kawał materiału, bardzo solidnie przyszytego, także bardzo fajne zabezpieczenie.
Tutaj z tyłu dodatkowo mamy oczywiście kieszonkę. Jest ona taka jednolita w środku na jakiś dokument czy papiery. Bardzo fajnie zajmuje praktycznie całą część tyłu. Nie ma tam w środku dodatkowych przegródek, po prostu na takie luźne rzeczy. Z boku tutaj mamy bardzo fajne, tutaj nie mamy, tutaj jest pętla, także jakbyśmy chcieli coś zaczepić, to możemy na karabinczyki na przykład tu zaczepić, ale tutaj jest bardzo fajna kieszeń na, powiedzmy, butelkę z takim, no bo to się zawsze ciężko ten, ale solidnie trzyma przynajmniej, z takim klipsem, który zwęża całość i możemy tutaj na rzepy też się rozczepia. Tu by się 1,5-litrowa butelka wody zmieściła, nawet jakieś szkło, jeżeli nie pada i nie boimy się o kradzież. Bardzo fajna kieszonka, na rzepy się właśnie kompresuje, że tak powiem, plus ten klips jeszcze to wszystko zabezpiecza. Także bardzo fajna kieszeń właśnie na jakieś, albo na Energola, albo na lampę Godox AD100 Pro, którą tutaj też można włożyć i jest mega fajna. <laughs> Klapa główna. Klapa główna ma takie fajne tutaj przeszycie i dwa nity. Zrobione takie kółeczka. Nie wiem, ja już to widzę, że tam po prostu wczepiam karabinczyk z blendą, ale na pewno to jest zabieg bardziej estetyczny. Otwieramy duże rzepy, widzicie, mega duże rzepy, które, jeżeli bardzo chcemy, możemy, no chodź tutaj, możemy zakryć. Jeżeli chcemy mieć szybki dostęp do torby, na przykład na ślubie, jeżeli macie mały zestaw, jesteście lejkowymi fotografami i używacie małej ilości obiektywów małych, macie lejkę tylko, cyk, jak Kuba Kaźmierczyk, który sobie teraz kupił lejkę. <laughs> Jeżeli macie jakiś właśnie fajny mały aparat albo taki podręczny, to możecie to zakleić, te rzepy, i teraz jeżeli wam opadnie klapa, a wiecie, że macie torbę na ramieniu i jest zawsze pod ręką i chcecie często otwierać, zamykać, to wam to nie trzeszczy. Także w takich cichych miejscach super opcja. Tutaj są dodatkowe też zabezpieczenia. Sama ta klapa ma tutaj do połowy gdzieś tak, taką kieszeń na rzep, taką schowaną tutaj, ukrytą, chociaż ja bym tutaj nic takiego specjalnie nie chował, poza może ochroną przeciwdeszczową, do której zaraz przejdziemy, dlatego że to jednak jak to się rusza, to może wypaść, ale też dodatkowo właśnie jak się rusza i tutaj byśmy coś włożyli, to ta klapa zamykająca główną komorę na zamek, jeżeli bardzo byśmy chcieli. I teraz najgorzej się zapina wszystkie zamki, jak torba jest niewypchana, bo wtedy jest wszystko na flaku.
Robione, o. To ta klapka, jeżeli nie chcemy też, żeby nam latała, no to tutaj jest specjalny rzepik. Także otwiera nam się z główną klapą. Tu jest bardzo dużo fajnych przemyśleń, przemyślanych <laughs> rozwiązań, które naprawdę ułatwiają życie, chociaż tego jest tutaj dużo też, że jeżeli pierwszy raz otwieracie tę torbę, to nagle jest tak mega dużo zamków, rzepów, wszystkiego, ale jak już ogarniecie, co gdzie jest, do czego, to bardzo fajnie to działa. Dodatkowa przegródka do konfigurowania. Tutaj wewnątrz, w środku jest kieszeń, rękaw taki na jakiś tablet, może na mini laptopa, który możemy też zabezpieczyć rzepem, jeżeli bardzo byśmy chcieli, albo ten rzep schować do środka i ta komora jest luźna. Także to też jest bardzo fajne. Oczywiście w środku konfigurowalne przekładki, zakładki, przegrody, zagrody z takim, nie wiem, czy to będzie na tym filmie widać, z tej strony, z takim grzbietem u góry, z taką krawędzią, która się troszeczkę zagina. Także to też, jeżeli sobie chcemy na przykład zagiąć, żeby coś tutaj włożyć do środka, żeby nam też na przykład jest mniejsze, jakiś obiektyw, żeby nam nie latał do góry, no to możemy go tą klapką przykryć, także to też jest całkiem fajne. Dodatkowa kieszonka jeszcze od zewnętrznej strony, tych kieszeni jest po prostu tutaj milion. Tak samo jak ta na laptopika, powiedzmy na tablet, taka z zewnątrz tutaj, też ma po prostu przegrodę, nic tutaj w środku nie ma, ewentualnie na klucze albo coś taki, tylko karabinczyk na pasku, ale też jest z rzepem, albo możemy to zamknąć, przyczepić do wewnętrznej takiej tej meszkowej tutaj ścianki. O, ścianka. Ścianka to jest dobre słowo. I w środku to by było wszystko. Dużo tego jest. Tych kieszeni jest naprawdę mnóstwo. Na takie żele, czy jakieś papiery, czy kolor checkera, karty pamięci, takie sprawy. No to naprawdę jest mega dużo tutaj przegrodek, także można to wszystko ładnie, fajnie pochować. Tutaj też za klapą, ale nie w komorze centralnej, mamy kolejny rzepik i kolejną przegrodę. Tutaj jest schowana osłona przeciwdeszczowa, czarna. Całość jest troszeczkę wodoodporna, bo to płótno jest chyba tam spryskane jakimś takim środkiem do lekkiej tam ochrony przed wilgocią, ale oczywiście jest też do ciężkiego deszczu, do ciężkiej ulewy ochrona zapewniona, także to jest fajne. To jest tutaj przypięte na rzepie Na takiej pętelce, także jak chcemy to wyciągnąć, nie chcemy tego targać, to możemy sobie zawsze to wyciągnąć. I ta kieszeń na rzep, ona tutaj ma już więcej przegrodek. Może ta kamera to uchwyci wszystko. Mamy tutaj główną taką przegrodę dużą, także taką rozchylaną. Nie jest ona taka płaska jak te dwie w środku. Także jeżeli coś na przykład większego typu właśnie takie miękkie te przegrody na... O, wiem. Chodź tu. Round flash dish. Cyk. Coś takiego, wiecie, grubszego, małego, miękkiego. Także super też fajna przegroda, plus tutaj w środku jeszcze jest zamek, gdzie mamy kolejną małą kieszonkę. Tutaj oczywiście mamy już miejsce takie bardziej zorganizowane. Na karty pamięci są takie kieszoneczki małe, na dwa długopisy i taka właśnie luźna, podwójna, potrójna nawet przegroda. Także dużo tego tutaj jest. Bardzo fajna torba, taka miękka, tak, że jak ją gdzieś tam rzucimy, to nie jest ona taka kwadraciakowata jak te wszystkie torby na ramię fotograficzne. Ona jest taka mięciutka, właśnie bardziej przypomina jakąś taką aktówkę na rękę niż hipsterską, <laughs> bardziej niż torbę na aparat. Także to też jest jakiś plus. Taka miejska torba bardzo fajna, trochę reporterska. Bardzo mocno konfigurowalna, duża ilość kieszeni. Ja ją wziąłem ostatnio na sesyjkę taką szybką w plenerze z żoną i synem. Ja tutaj schowałem D850 z 50 i 85. Body było sobie samo z obiektywem z 50 włożone. 85 w kolejnej przegrodzie i lampa AD100 Pro Godoxa, ta mała, którą teraz często widzicie na moim kanale, w kolejnej przegródce. Dodatkowo też tutaj na górę rzuciłem taką parasolkę podwójnie składaną. Wystawał tylko taki rąbek tutaj trzonu tej parasolki, ale bardzo fajnie się tutaj schowała. Jak to zatrzasnąłem, to nigdzie nie poszła sobie. A statyw dodatkowy Manfrotto Nanopole mogłem schować tutaj w tę kieszeń taką zmniejszaną, ale już sobie darowałem, złapałem to w rękę, bo nie chciałem się aż tak bawić. Na ramię, na takiej body plus małe szkła, dla mikro 4 trzecie systemu to jest nawet za duże, ale plus lampy. Bardzo fajna torba, taka właśnie bardziej stylowa. Jest też chyba w różnych kolorach. Czarna mi się tutaj mega podoba, jest chyba oliwkowa jeszcze bodajże i szara może, ale czarna dla mnie tutaj wygrywa, jeżeli chodzi o właśnie styl, design. Naprawdę mega fajnie zaprojektowana, bardzo fajna torba. Podoba mi się. Sprawdźcie sobie linki w opisie, bo rozmiarów jest kilka i to jest ta wersja 2.0. Ta 2.0 ma więcej tych takich, powiedzmy, przeszyć retro, trochę lepiej wygląda, jest taka ładniejsza i chyba jest też z innego materiału ciut zrobiona, chociaż nie pamiętam, jaka była tamta stara, ale Naprawdę dużo fajnych rozwiązań, dużo rozmiarów tej torby na ramię, także możecie sobie sprawdzić wszystko w opisie. Linki są tam, odsyłam do głównego dystrybutora w Polsce w sklepie F43. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas. 3 filmy o 3 torbach, <laughs> ale bardzo solidnych. Super. Naprawdę fajna firma. Ja o niej zawsze słyszałem na zagranicznych filmach od zagranicznych fotografów. Fajnie, że jest dystrybucja oficjalna też w Polsce. Bardzo dziękuję dystrybutorowi za przysłanie na testy i my widzimy lub słyszymy się następnym razem. Hej!